Czy wiecie, że każda osoba w naszym kraju wypija średnio około dwustu litrów mleka rocznie, czyli tyle, co mieści się w ogromnej wannie? Mleko jest produktem, który zawiera najwięcej najcenniejszych dla naszego organizmu składników odżywczych. Jako składnik diety towarzyszy nam już od wielu tysięcy lat. Obecnie produkty mleczarskie są łatwo dostępne i powszechne. Można je kupić w każdym sklepie. Mleko surowe, które trafia do zakładu mleczarskiego, zanim znajdzie się w opakowaniach, musi przejść szereg procesów i badań, tak aby konsument, czyli osoba kupująca ten produkt, miał pewność, że spożywa mleko zdrowe oraz najwyższej jakości. Próbki mleka przywożonego do zakładu mleczarskiego trafiają do laboratorium. Tam laboranci przeprowadzają szereg badań, w tym określają skład i właściwości mleka, aby mogło być one później wykorzystane w jak najlepszy sposób. Pierwszym elementem jest ocena wyglądu, zapachu i składu mleka. Do określenia składu mleka wykorzystuje się dzisiaj specjalistyczne urządzenia badawcze. Analiza jest bardzo prosta. Wystarczy za pomocą komputera uruchomić specjalną aplikację. Uzyskany wynik jest bardzo ważny zarówno dla producenta mleka, czyli rolnika, jak i przetwórcy. Na podstawie składu mleka rolnik otrzymuje zapłatę za sprzedane mleko, a przetwórca ma możliwość łatwego zagospodarowania surowca, czyli mleka. Ważne jest określenie świeżości mleka. Świeżość tą określamy przy pomocy specjalnego urządzenia pH metru. Informacja o świeżości mleka jest wyświetlana na ekranie pH metru. Dzięki temu możemy wiedzieć, czy mleko może być wykorzystywane do produkcji. Istotna jest również jakość mikrobiologiczna mleka. Dopuszczalna liczba drobnoustrojów w jednym mililitrze mleka wynosi sto tysięcy sztuk. Ale nie bójcie się tych mikroorganizmów, one naturalnie występują w mleku. Aby poznać liczebność drobnoustrojów w mleku, wykorzystujemy urządzenia elektroniczne lub stosujemy metodę płytkową polegającą na wykonaniu posiewu mikrobiologicznego. Odczyt z takiego posiewu mikrobiologicznego otrzymujemy po siedemdziesięciu dwóch godzinach, natomiast wynik z urządzenia elektronicznego uzyskujemy już po dziewięciu minutach. Istotne jest również sprawdzenie pozostałości antybiotyków w mleku, czyli leków, które rolnik podawał krowom, jeśli były chore. Wykonuje się to za pomocą różnych testów, które dają nam odpowiedź na pytanie, czy mleko od krów po leczeniu tymi lekarstwami nie zawiera ich resztek. Wykonuje się również szereg innych analiz, Sprawdza się, czy do mleka została dodana woda, określa się jego gęstość oraz odporność na działanie wysokich temperatur. Tak przebadane mleko może trafić na halę produkcyjną, gdzie zostanie przerobione na konkretny produkt mleczarski. A jak wygląda cały proces produkcyjny mleka? Od krowy, która się pasie na pastwisku, do kartonika z mlekiem, które możemy kupić w sklepie.